Niepełnosprawność naprawdę nie przeszkadza w niczym, żeby być osobą wielką, osobą rozpoznawalną, osobą medialną.
Osoby niepełnosprawne są świadome swojego stanu, swoich ograniczeń, dlatego też borykają się nie tylko z trudnościami natury takiej fizycznej, ale też psychologicznej. Osoby niepełnosprawne bardzo często mają obniżoną samoocenę, co skutkuje też obniżeniem motywacji do wprowadzania takich pozytywnych zmian w swoje życie.
No w czwartek lecimy na zawody.
Znaczy tak, musimy ciebie zawieźć w takim razie kiedy?
Daleko. Na lotnisko.
Na lotnisko.
W czwartek ósma rano zbiórka na Okęciu.
Ojej, to trzeba o trzeciej rano, trzeba w nocy wyjechać, o trzeciej gdzieś.
Każdy ma coś takiego, że lubi się realizować. Nie każdy ma możliwość poczuć takiego adrenalinkę, nie? Przed startem. Takie fajne uczucie, kiedy stoi się na podium. To jest trudne do opisania i naprawdę tego nie da się opisać. A nie każdy może to przeżyć, więc chyba dlatego też warto wstać rano <laughs> o piątej czterdzieści, iść na basen. Po zajęciach na uczelni czy w szkole znowu wchodzić na te dwie godziny do wody.
Często mają też poczucie krzywdy względem społeczeństwa, które nie likwiduje tych wszystkich barier, które spotykają te osoby.
Myślę, że nie powinno być takiego podziału osoby zdrowe, osoby niepełnosprawne, bo my wszyscy tak samo wkładamy tyle samo serca, tyle samo poświęcamy na to czasu, żeby osiągnąć ten swój cel. No i dla mnie nie ma w tym dużej różnicy.
Nie ma też równego dostępu do wiedzy, do instytucji, jak również do samorealizacji, samorozwoju.
Uczyłam się w normalnej szkole, w podstawówce, gimnazjum, liceum. Zdałam maturę, dostałam się na studia. No, żadnych większych utrudnień nie widzę w tym, że jestem osobą niedowidzącą. Normalnie funkcjonuję tak jak każdy.
Poczucie krzywdy skutkuje tym, że osoby niepełnosprawne zamykają się w jedynym dla nich bezpiecznym świecie, pewnym, którym jest dom.
Jak pływałeś tempówki, pływaliście tempówki na zgrupowaniu kadry i jak to wyglądało?
Ale setki i tak dalej jakieś? Ćwiczone czy...
No tak, no symulatory, pływaliście symulatory jakieś.
No w płetwie pływałam ostatnio, dwusetkę kolejnym symulator, no to było sto plus dwie pięćdziesiątki, no to napływałam dwa jedenaście, ale to na płetwie.
No. dwa jedenaście, no to w płetwie, no to teraz by trzeba było to samo powtórzyć bez płetwy.
No. No właśnie to samo się śmiałam z trenerką Jadzie, że to samo trzeba powtórzyć.
<laughs> No właśnie.
Nie, no ja się boję.
Jest cały tydzień czasu, przez tydzień jeszcze możesz takie półtora kilometra na każdym treningu przepłynąć z akcentem na moc pływania i z akcentem na technikę nawrotu i mocną pracę pod wodą. Powinien być rekord świata albo jakiś inny rekord Europy i wszystko. No. Znowu sześć kolejnych medali. <laughs>
Mówię tylko pięć razy. <laughs> Żeby było fajnie.
Dobra.
Startuję z zawodnikami pełnosprawnymi, jak i niepełnosprawnymi. Swoją przygodę w ogóle z pływaniem zaczęłam ze zdrowymi zawodnikami. Wydaje mi się, że wiele od nich treningowo nie odbiegałam. W moim pokoju jest takie miejsce, gdzie znajduje się dorobek mojej kariery sportowej. Są tutaj statuetki i nagrody zebrane w ciągu ostatnich dziewięciu lat. Szczególny sentyment mam do dwóch statuetek. Nazywają się one Włócznia Jaćwinga. Jest to nagroda przyznawana przez prezydenta miasta Suwałk w różnych kategoriach. Miałam to przyjemność, że dwa razy byłam laureatką tych nagród po Igrzyskach Paralimpijskich w Atenach w dwa tysiące czwartym roku. Zostałam nagrodzona w kategorii wydarzenie medialne. To jest ta pierwsza włócznia Jaćwinga, jest dość ciężka. I drugą otrzymałam po Igrzyskach Paralimpijskich w Pekinie w kategorii działanie sportowe. No i w moim pokoju również są wyjątkowe dla mnie bardzo cenne medale. Jest to mój w ogóle pierwszy złoty medal na jakichkolwiek zawodach z Igrzysk Paralimpijskich Ateny dwa tysiące cztery. No i w sumie ostatnie moje dokonania, Igrzyska Paralimpijskie w Pekinie. Srebrny medal w konkurencji dwieście metrów stylem zmiennym. Brązowy medal, który zdobyłam w konkurencji sto metrów stylem dowolnym. Powinien być jeszcze złoty medal wywalczony w Pekinie w konkurencji sto metrów stylem motylkowym. Był to w ogóle pierwszy medal zdobyty, pierwszy złoty medal zdobyty dla polskiej reprezentacji. Nie ma go, <laughs> ponieważ po raz kolejny z-, przyłączyłam się do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Medal ten został zlicytowany poprzez Allegro i mam nadzieję, że dla osoby, która, <laughs> której jest, jest on dość fajnym gadżetem. Tym bardziej, że było takich medali tylko pięć w Polsce.